Małopolskie.
dwudzieste trzecie Forum Ekonomiczne w Krynicy, a razem ze mną senator. Witam serdecznie, Stanisława Koguta.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Wczoraj podczas Forum Regionów, jednej z gałęzi Forum Ekonomicznego, poszukiwaliśmy nowego ładu w relacjach rząd-samorząd. Jakby pan się odniósł właśnie do tej kwestii?
Ja odnoszę się bardzo krytycznie, bo to trzeba obserwować całościowo, nie tylko na forum. Po pierwsze, samorządy są potężnie gnębione przez rząd. No ten bardzo duża dziura budżetowa pana ministra Rostowskiego wpływa na to, że także i samorządy będą miały ograniczoną swobodę, jeżeli chodzi o finanse. Ja patrzę z przerażeniem na to, dlatego że są, będą dwa czternaście, dwa dwadzieścia pieniądze unijne, a samorządy nie będą miały pieniędzy na wkład własny, bo to jak rząd przyjedzie, to każdy rząd cudownie mówi, a fakty są po prostu inaczej. Ja uważam, że ten ład między rządem a samorządem no musi potrwać trochę dłużej, bo jednak ta dziura budżetowa, potężna dziura budżetowa, przecież jak wszyscy wiedzą, pan minister Rostowski znosił progi oszczędnościowe, przecież Unia Europejska nie prosiła o progi. To rząd pana premiera Tuska dawał te progi, a teraz znieśli progi po to, żeby szesnaście miliardów złotych był większy deficyt. I ja naprawdę patrzę na to z przerażeniem.
Jak najbardziej, właśnie, tym bardziej, że te fundusze na lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty przy poprzednim, przy poprzedniej perspektywie finansowej fundusze, którymi zarządzały samorządy, to było dwadzieścia pięć procent. Na tą perspektywę finansową to już będzie trzydzieści dziewięć procent i te fundusze dwa tysiące siódmy dwa tysiące trzynasty były przez samorządy, tak tutaj zgodnie odpowiadają ludzie, że były dobrze wykorzystane. Także tym bardziej, że będzie jeszcze więcej pieniędzy, będą bardziej, większy wpływ miały samorządy, ale będzie brakowało pieniędzy. To jest wielkie zagrożenie.
Nie, no to jest ogromne zagrożenie. Jak chodzi o pieniądze unijne, to co pan redaktor powiedział dwa siedem, dwa trzynaście, to ja w większości oceniam pozytywnie, ale też pan redaktor musi wziąć pod uwagę, że z tych pieniędzy budowano oczka wodne, różne rzeczy, które po prostu no, nie dawały żadnego zatrudnienia, bo ja powiem wprost, że ja patrzyłem z przerażeniem, bo te pieniądze z Unii otrzymywali ci, te gminy i te miasta, które były Platformy i P S L-u. No niektórzy wójtowie nawet się bali przyznać, że są z PiSu, bo nie dostaliby po prostu tych pieniędzy. No ale to muszą być naprawdę pieniądze właściwie wykorzystywane, bo nie może być takiej sytuacji, że z Unii daje się pieniądze na drogi i okazuje się, że po dwóch tygodniach ten asfalt rozdziobują kruki. No nie może tak być, czy buduje się, tak jak mówię, słynne oczka wodne, no baseny bez pokrycia, akwaparki, no Ale to jakiś efekt na zatrudnienie nie ma wpływu żadnego, takie działania. I to trzeba kontrolować. Przecież wiemy, że w Polsce jest ogromne bezrobocie, no prawie dwa i pół miliona ludzi, dwa i pół miliona wyjechało. Przecież dla mnie jako senatora Rzeczypospolitej to jest wstyd, że nie potrafimy młodzieży zabezpieczyć miejsca w naszej ojczyźnie, ale jeżeli wszystko się prywatyzuje pod dziką prywatyzację, sprzedaje się Zachodowi. Dziś się ucieszyłem, bo od lat ja apelowałem o jeden procent podatku obrotowego od sklepów wielkopowierzchniowych. Dziś prezes pan Jarosław Kaczyński powiedział o tym. No nie może tak być, że wszystkie pieniądze wywozi się za granicę, a w Polsce nic nie zostaje. I też jest wina radnych, bo na przykład jeżeli radni podejmują decyzję, że przykładowo rząd ma piętnaście lat zwolnienia z podatku, jak mija piętnasty rok, to już się z Żanta robi Carrefour, z Carrefoura Tesco i tak się po prostu wyprowadza pieniądze. W każdym kraju świata jest jeden procent od podatku obrotowego i będziemy widzieć, jak będą te pieniądze wyprowadzać, będą musieli pieniądze w Polsce jednak zostawić.
Pan senator, pan senator troszkę wyprzedził moje pytanie, bo właśnie podczas wczorajszej debaty także poruszono problem tego, że samorządy zamiast je odpartyjniać, to są upolityczniane. I co właśnie jest wielkim też zagrożeniem, to o czym pan mówił podczas rozdzielania funduszy.
Ja powiem tak, według mnie to samorządy gminne, miejskie powinny być apolityczne, ale to wszystko jest tak polityczne, upolitycznione, że to co mówię, no jeżeli już chodzi o szczebel powiatu i województwa, to jest super polityka, większa polityka niż nawet w parlamencie, bo jak pan redaktor wie, no przecież w, jak chodzi o sejmiki wojewódzkie, to oni mają większe pieniądze czasem jak budżet państwa łącznie z pieniądzmi unijnymi. I to co mówię, no niektórzy wójtowie, którzy sympatyzują z PiSem, to się boją nawet przyznać, bo pieniędzy nie dostaną. I no koledzy, koleżki, ja nawet patrzę na te propozycje Małopolski, bo bardzo mocno tym żyję, jakie przedstawiają. To drodzy Państwo, ja widzę, co się dzieje. Na przykład Gorlice, w ogóle drogi powiatowe, inne nieujęte. Wszystko się robi Tarnów i robi się w kierunku Chrzanowa i Małopolska. No chyba pan dobrze wie, dlaczego robi się do Chrzanowa, stamtąd pochodzi pan marszałek. Tarnów jest dwóch członków zarządu, z Gorlic nie ma nikogo, z Nowego Sącza nie ma nikogo. To się tak ich pomija w tych całych specyfikacjach, perspektywach pieniędzy unijnych na dwa czternaście, dwa dwadzieścia. I całkowicie się z panem zgadzam, że gminy powinny być odpolitycznione.
Drugim tematem Forum Regionów wczorajszego dnia był temat tego, jaki powinien być przywódca w samorządzie. Czy to powinien właśnie takie cechy przywódcze, czy bardziej technokrata? A jakie jest pana stanowisko?
Moje, ja powiem tak, to powinien być człowiek, ja bym <laughs> inaczej powiedział, człowiek o wielkiej kulturze, człowiek ogromny dyplomata, Człowiek, który powinien szanować wszystkie regiony i wszystkie gminy, miasta, który powinien właściwie dzielić ten tort i właściwie no, dzielić na każdą gminę, każde miasto, każdy powiat. Bo inaczej to, co się teraz dzieje, to jest naprawdę, ja mówię otwartym tekstem, to jest pewien układ i ten układ decyduje, ten układ rządzi. I musi być człowiekiem, tak jak powiedziałem, inteligentnym, dyplomatą, człowiekiem, o wy-, dlaczego inteligentnym, o wysokiej kulturze, bo to się jedno z drugim zwiąże, żeby z każdym obywatelem naprawdę w sposób kulturalny, grzeczny porozmawiał, bo wielu obywateli przychodzi do biur i się skarży, tak powiedzmy, i na gminy, na miasta, na powiaty i na województwa. I taki człowiek powinien rządzić, bo to są naprawdę ogromne pieniądze.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Proszę.